Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone i w dzisiejszym odcinku wracamy na zaczętą ostatnią arenę z naszym paladynem Utherem. Jak widzicie, mamy dwa zwycięstwa, póki co porażek 0. No dzisiaj myślę, że po raz kolejny zagramy dwa pojedynki. Miejmy nadzieję, że podobnie jak ostatnio zakończą się oba naszym zwycięstwem. Niemniej jednak, jak widzimy, talię mamy dość dziwną, jak już ostatnio wspominałem, <laughs> brakuje nam trochę late game'u, mamy co prawda dwa krakeny. No ale w zasadzie to wszystko, jeżeli chodzi o late game, dlatego też warto by było kończyć te gry szybciej. A co mi z tego wyjdzie, to się zaraz okaże. Tymczasem szukam pierwszego przeciwnika na dzisiaj, zobaczymy, kto nim będzie i przede wszystkim, czy będzie stanowił dla nas jakieś duże wyzwanie. Dobra, jak widzimy, mamy Jainę, Proudmoore, Maga i ogólnie coś mi się chyba z ustawieniami gry pozmieniało, bo jakoś inaczej dzisiaj mi ta gra wygląda.
Będę walczyć z honorem.
Może mi się <laughs> tylko wydaje, tak miałem dzisiaj ciężki dzień. Nagrywam ten film tuż przed świętami, nie wiem, kiedy go wrzucę, ale strasznie dzisiaj urwanie głowy miałem przez cały dzień. Jestem trochę zmęczony, ale postanowiłem, że akurat jako, że mam chwilę czasu, to ją wykorzystam i nagram dla was arenę. No co mi z tego wyjdzie, to się zaraz okaże. Mam tylko nadzieję, że uda nam się parę jednak tych walk na arenie wygrać, bo jak widzieliście, być może nie mam zbyt dużo złota. Z tego względu, że jednak trochę ostatnio go na pakiety zużyłem. Ciekawostka, wypadł mi z pakietów Tyrion, którego dopiero co kilka dni temu skraftowałem, więc jak widzimy, pakiety mnie strollowały po raz kolejny.
Szczęśliwej zimowej uczty.
I tylko zmarnowałem niepotrzebnie 1200 pyłu. Plus jest taki, że do tej pory od ostatniego mojego cudownego openingu pakietów z dodatku Wielki Turniej, to nadal mam masę pyłu, czyli jakoś to nie była dla mnie wielka strata.
Dobre zagranie.
Tymczasem widzimy, trafiliśmy na jakiegoś strasznego gadułę. No dobra, niech będzie. Ciekaw jestem, czy zużyję moc specjalną na Giermka, czy jednak... Aha, prowokacja, jeszcze lepiej. Czyli jak widzimy, początek walki niezbyt interesujący dla mnie.
Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Dobra, zamknij się. Ile można gadać? Wiecie co? Wyciszymy ją. Wyciszymy ją, co by ją <laughs> poirytować. A wracając już do samej walki, trochę mnie ten taunt tutaj denerwuje po stronie przeciwnika. Okej. No dobra, pozbyliśmy się tego, czego się chciałem pozbyć. Myślę, że możemy sobie dobrać kartę. O, mamy broń.
Gotowe.
Całkiem spoko. Jak wystawić coś, co będzie miało 2 punkty życia, to zawsze bronią będziemy mogli taunta zniszczyć.
Więc myślę, nie jest źle.
Chcesz to?
Liczę na to... Oho! To jest dość niebezpieczne. Nie da się ukryć. No ale dobra. Liczymy na to, że żadnego dobrego zaklęcia nie dostał z tego oto stronnika. Dobra, myślę, że podarujemy dodatkowy punkt ataku po to, żeby zniszczyć taunta. No i w sumie tyle. Na razie daru mądrości nie będę rzucał, bo ani na mojego stwora nie mam po co rzucać, bo one mogą zaraz bardzo łatwo zginąć. Stwór przeciwnika z kolei ma strasznie mało punktów życia, więc na niego także rzucać nie będę daru mądrości. Poczekam mimo wszystko na coś lepszego. No i co teraz? Już chciał mi tego stwora zabić, a niestety nie tak łatwo. Mamy taunta, który mnie chroni.
Mamy wiele tajemnic.
Dobra, jest Magini Kirintoru. I co teraz? Jakiś sekret, czy jednak nie? Jednak jest sekret. I w tym momencie wystawienie stworów stało się trochę niebezpieczne. Dobra, jest czaromiot. Mamy gniew, aczkolwiek to, co mój przeciwnik właśnie wystawił, to może być kontrzaklęcie. Więc gniew nie do końca może zadziałać.
Kończy mi się czas.
No i co? Dobra, nie zaatakował. To ja myślę, zrobię tak. Jako że to może być duplikacja, więc najpierw warto było zniszczyć coś innego, więc myślę tak. Po pierwsze przetestujemy, czy to nie jest kontrzaklęcie. Nie, to nie było kontrzaklęcie. To teraz przetestujmy, czy to nie jest duplikacja. Nie, to nie jest duplikacja, czyli być może to jest po prostu najzwyczajniejszy w świecie lustrzany byt. Ha. Teraz jak zmarnować lustrzany byt mojego przeciwnika? Myślę, że zrobimy tak. Wystawimy giermka Argentu.
Chroń mnie światłość.
Tak, to jest zdecydowanie lustrzany byt. Już <laughs> mamy odpowiedź i myślę, że tak. Rzucimy boską tarczę na mojego taunta.
Nie na mojej warcie.
Zabijemy strażnika mojego przeciwnika. Dar mądrości, myślę, mogę rzucić na... Dobra, na czaromiota mojego przeciwnika, niech będzie tak. Czaromiota zabić na razie nie ma jak, nawet jak zaatakuje swoim czaromiotem moją gnomkę wynalazcę, to w dalszym ciągu zostanie mu jeden punkt życia. Mamy sekret paladyna. No dobra. Z sekretami paladyna jest o tyle niebezpiecznie, że to może być zemsta. Zemsta w tym momencie by mi bardzo przeszkodziła.
Co tu robić?
No i co?
Co tu robić?
Dobra, dobieramy kartę, czyli dokładnie to, na co liczyłem. W sumie mam już dość późną turę, niedługo krakeny by mi się przydały. I co, dobijesz go? Dobijesz, no dobra. Niech będzie. I smoczym zionięciem na face. No cóż, jak widzimy, trafiliśmy na niezłego face maga. No dobra, nie mam nic przeciwko. Tymczasem, jak widzimy, pojawił się kraken. Z czego się bardzo cieszę. Dobra, czaromiota zniszczymy. Zemsta, nie zemsta. To może zmniejszenie punktów życia do jednego? Też nie. Dobra, to zniszczymy giermka moją bronią. I być może to będzie oko za oko? Tak, to było oko za oko, no. Czyli akurat jeden z mniej groźnych sekretów. Tego akurat się nie boimy. Dobra, jak widzimy, udało nam się wyjść z dość niekorzystnej początkowo dla mnie sytuacji. Jest nawet szansa, że uda nam się tą walkę wygrać. Oczywiście nie wiemy, co ma w dłoni i tam może mieć na arenie dosłownie wszystko, ale liczę, że jakoś uda się go pokonać. Dobra, mamy Murloka, podwójnego Murloka i kolejny sekret. Jeszcze jeden, strasznie sekretnego przeciwnika spotkaliśmy, z tego co widzę. No dobra, to tak, po pierwsze sprawdzę po raz kolejny, czy to nie jest duplikacja. Kukła. No dobra. Za Murloka dostał Murloka, akurat tak dziwnie wyszło. I jednak jest duplikacja, czyli jak widzimy, Murloków będzie pod dostatkiem w tej walce. To teraz zrobimy tak, zabijemy Murloka. Myślę, że zabijemy tego także. A z kolei moją mikromaszynę buffniemy, dając jej 3 punkty życia. A pieczęci mistrzów na razie nie będziemy używać. W sumie mogłem jeszcze użyć Hero Power. W sumie sam siebie zagadałem i w końcu nie użyłem mojej mocy specjalnej. A w sumie by mi się przydała, żeby zabić jednego z tych murloków. Tego się akurat nie da ukryć. Dlatego też tutaj mały błąd z mojej strony. Niemniej jednak mam nadzieję, że nie będzie decydujący i że jeden mały giermek nie sprawi, że mój przeciwnik mnie pokona. Dobra, Kraken po jego stronie. Niemiło, nie powiem. Warto było się go pozbyć. 4 plus 3. W zasadzie mógłbym użyć mojego Krakena plus strażniczki. Ale nie wiem, czy lepiej mojego Krakena jeszcze chwilę nie przetrzymać.
Myślę, że zrobimy inaczej.
Tak sobie myślę.
Wystawimy nauczycielkę purpurowych.
Klasa, proszę o uwagę!
Rzucę boską tarczę na strażniczkę.
Gotowy do nauki?
I zrobimy tak. Krakena pozbędziemy się w ten sposób. Przyzwiemy jeszcze jednego giermka.
Gotowe.
A mój kraken może się przydać na coś większego. Może nie tyle większego, bo w sumie to jest już dość duży stwór, ale na coś bardziej groźnego. Dobra, murloki atakują. Czyli tutaj w sumie bez zaskoczenia. I co teraz? Teraz dla niego sporym zagrożeniem jest strażniczka Uldamanu, która ma już 6 punktów życia, więc myślę, że teraz będzie się starał jej pozbyć. Dobra, kolejne odkrycie zaklęcie dla mojego przeciwnika z eterycznego przywoływacza i po raz kolejny mamy sekret. I w tym momencie zacząłem obawiać się wystawiać mojego krakena, bo jeżeli to jest lustrzany byt, to to się dla mnie bardzo źle skończy. Dlatego też chyba będę musiał się chwilę powstrzymać z tym lustrzanym bytem. Sprawdźmy, czy to jest duplikacja.
Zaczynamy?
Kolejna kukła.
Zapisz się już dziś.
No dobra, czyli jako że to jest kolejna kukła, to po prostu użyjemy krakena, żeby zniszczyć stwora, który z niej powstał.
Nie w mym domu.
I pójdziemy na face.
Gotowe.
Swoją drogą, czy on dostał ten sekret z eterycznego przywoływacza? Nie. Czyli on ma chyba w dłoni dwa zaklęcia z eterycznego przywoływacza. Chyba że czegoś nie zauważyłem, coś przeoczyłem. Dobra, jest żywiołak wody. On akurat mi w tym momencie nie przeszkadza za bardzo. Znowu pójdzie na face? Okej. Dla mnie spoko. To ja zrobię tak, przyzwiemy Murloka, od razu aktywujemy jego moc.
Czekam na rozkaz.
O, kolejny Murlok rycerz. Teraz jesteśmy bardzo wrażliwi na Flame Strike'a.
Nie w mym.
Więc zaatakujemy stwora mojego przeciwnika naszą strażniczką Uldamanu, a nie Krakenem.
Srebrna luna nie zginęła, póki my żyjemy.
Z tego względu, że w razie Flame Strike'a Kraken nam przeżyje, a strażniczka Uldamanu tak czy siak by została zabita. I co teraz? Dwa murloki rycerze, Kraken. Dobra, ma płomienną lancę. To także nie jest zaklęcie z przywoływacza.
Dobra, moich dwóch największych stworów udało mu się pozbyć. Na moje szczęście w dalszym ciągu mamy dwa murloki, więc
Czekam na rozkazy.
zaraz z powrotem uzupełnimy moje pole. O, zobaczcie, jak korzystnie. I w ten oto sposób moje murloki kończą walkę. Poczułem się niemalże jak ta nowa talia paladyna z kartą Podaj płetwę. Moim zdaniem strasznie ta karta może być overpowered, jeżeli przeciwnikowi dobrze karty podejdą, a tymczasem moja walka była bardzo podobna do zakończenia walki, która jest właśnie przeciwko paladynom z tą właśnie kartą, o której wspomniałem. Dobra, tymczasem szukamy drugiego przeciwnika na dzisiaj, zobaczymy, kto nim będzie. Dobra, drugim przeciwnikiem Uthera jest Valeera Sanguinar. W sumie nawet nie pamiętam, czy już wcześniej walczyliśmy z Valirą, bo ostatni odcinek tak dawno nagrywałem, że już nawet nie pamiętam, z czym walczyliśmy, a z czym nie walczyliśmy.
Będę walczyć z honorem.
Dobra, to sobie zostawimy z tego względu, że mogę, no właśnie, dostać jeszcze droższą kartę. Więc myślę, że karta za 3 to jednak nie jest jakaś wielka tragedia i zawsze mogło być gorzej. Tak jak na przykład w tym przypadku dostaliśmy Kwaldira, którego aż do piątej tury nie będziemy mogli użyć. Zobaczmy, co tam.
Będzie skarb
Bukanier, no dobra. To jest o tyle niebezpieczne, że jak wystawię mikromaszynę, wtedy on zabije mnie bronią. Więc tak naprawdę mikromaszyna do niczego mi się nie przyda.
Czekam na rozkazy. Gotowe.
No, niestety, Giermek obrywa przez łeb. Bukanier jest w sumie z dobrą kartą na pierwszą turę. Dobra, wystawimy Szkarłatnego Czyściciela, bo to jest jedyny stwór, który przeżyje broń z dwoma punktami ataku, którego mogę teraz wystawić. No i liczę na to, że nie ma ciosów w plecy mój przeciwnik w dłoni. I najlepiej w talii. No i co? Bo w sumie warto było się teraz bukaniera pozbyć. Bądź tak miła i nie wystaw nic. Nie, jednak coś będzie. Jeszcze z monetą to już w ogóle nieciekawie. No, mamy szarżę. Więc nie fajnie. No dobra, mamy młot gniewu, ale nie chcę go na razie marnować. Myślę, że po prostu wystawimy prowokację. Przypuszczam, że mój przeciwnik ją zniszczy za pomocą broni plus kolegi z szarżą, chyba że będzie miał jakąś lepszą kartę do wystawienia. Albo zabójczą truciznę, oczywiście, bo czemu nie.
Kurczę, trochę nam się obrywa. Dobra, wystawimy stwora z boską tarczą. Bukaniera jednak zniszczę młotem, bo on trochę tutaj się niebezpieczny robi i zaraz mi wyjdzie spod kontroli. Tymczasem, jak widzimy, dostaliśmy ogra, którego akurat w kolejnej turze mogę wystawić, więc wszystko się tutaj bardzo dobrze składa. Jak widzimy, kolejny przeciwnik idzie na face.
O, witam.
Bardzo agresywnych przeciwników dzisiaj spotykamy.
Czekam na rozkaz.
Dobra, warto się tego pozbyć, więc niestety, może stety, tą turę jednak rozegramy inaczej, zrobimy tak.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Buffniemy naszego giermka.
Ruszamy do walki.
Tego stwora się pozbędziemy, wystawię mikromaszynę.
Gotowe.
No i tyle. Dzięki temu zyskaliśmy sporą przewagę na stole. Miejmy nadzieję, że uda mi się ją utrzymać. Co prawda nie miałem okazji wystawić O nie. O nie. To zdecydowanie nie jest dobra wiadomość dla mnie. No dobra. No to odzyskujemy przewagę na stole po raz kolejny. Niech będzie Kwaldir. Od razu aktywujemy jego punkty życia i punkty ataku. Przypuszczam, że teraz mój przeciwnik będzie robił wszystko, żeby go zniszczyć, bo ten stwór jednak do najbezpieczniejszych nie należy. I co? No oczywiście. Bo czemu nie? Odnoszę wrażenie, jakby mój przeciwnik miał dokładnie na każde moje zagranie przygotowaną odpowiedź. Dobra, wystawię ogra, wystawię boską tarczę, ale patrząc na to, ile mam punktów życia, to obawiam się, że ta walka długo nie potrwa. Ile mi zostanie po tej turze? W najlepszym wypadku 5.
Prawda jest moją tarczą.
Ojej, oj. No i ta walka się chyba dla nas za chwilę skończy. Ojej, oj, czy ja mogę to jakoś wygrać? Mogę dać mu boską tarczę. Co mi tu spamujesz?
Bez obaw, słonka! Kawaleria przybywa!
Dobra, zrobię tak. Zrobię tak.
Czekam na rozkaz.
Niech będzie w ten sposób. Zbijemy to, co największe.
Gotowe.
No i jeszcze może jakoś nam się uda jedną turę przeżyć. Ale jest ciężko.
Jezu, kolejna broń jeszcze większa. Naprawdę. Nie. Nie jest dobrze. Dobra, mamy dwa krakeny, więc jest jakaś szansa, że nam się to uda wygrać.
Gotowe.
W sumie, jeżeli mój przeciwnik nie zniszczy mojego krakena i mnie nie zabije w kolejnej turze, to my wygramy. Więc chwila prawdy i właściwie od tej tury sporo zależy. Dobra, mamy czołg, to mnie nie zabija. To mnie też nie zabija, czyli jednak udało nam się wygrać.
Szczęśliwej zimowej uczty, czempionie.
Dobra, kraken numer 1. Kraken numer 2 i mamy zwycięstwo. Już powiem wam, że byłem na 100% pewny, że tą drugą walkę przegramy. Ale jednak się udało. Dobra, myślę, że jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to było tyle. Mamy po raz kolejny dwa zwycięstwa, czyli wszystko po mojej myśli. W kolejnym odcinku będziemy kontynuować moją arenę Uthera, a na dzisiaj to było tyle. Ja was przepraszam, że dzisiejszy odcinek taki <laughs> nieogarnięty, ale tak jak mówię, strasznie mam dzisiaj zakręcony dzień. Dobra, no ale jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki, trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!